Cześć, tu znowu Radek926. Gramy w Rome Total War. Kontynuujemy bitwę rozpoczętą w poprzedniej części. Gorącą herbatkę mam przy sobie z boczku, więc powinno być ciekawie. Tutaj ustawmy ich już chaotycznie trochę. Dobra, może chłopi niech się w to nie mieszają. Niech stoją tak z kawalerią. Dobra. No to idziemy. Szpieg to jest jednak dobra rzecz przy takich tego typu oblężeniach. Jeszcze fajne są podkopy. Jednak to są drewniane mury. Są zbyt cienkie, że tak powiem. Z podkopami jest jeszcze ciekawiej. Tutaj już widzę, kawaleria na nas czeka. Barbarzyńska jazda. A my w przodzie mamy włóczników, o ile się nie mylę. Tak jest. Więc tych dwóch od razu daję. Żeby nie szli aż tak do przodu, tylko od razu ich zaatakowali. Łyknę się trochę herbaty.
Our soldiers have captured the walls!
O, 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 o.
Now is the time to press on and capture this place.
A wy też idźcie, tylko powoli. Nikomu się nigdzie nie śpieszy. Brama. Że podejdźcie trochę bliżej. Na włóczników oni nie mają zbyt wielkich szans. Co jeszcze tam kawaleria jest? Nie, nie, bez. Nie biegniemy. Nie męczmy ludzi. Przyspieszymy troszkę.
Dobra. Tutaj widziałem jednego konnego, ale chyba już zginął. Oni tu się zatrzymają, tak żeby byli w kupie, bo w kupie siła. Myślę, że kawaleria też już się by mogła przejść przez mury. Ciężka jazda, 27. 14. Widzę, że tu mnie atakują. No, trzeba się trochę tutaj to przyspieszyć. Czyli co, tu będzie ostateczna walka? Tak jakby? Udajmy. Oho, drużyna harcowników. Tutaj mamy pustę. Niech pobiegną. Kawalerii nie ma co tam dawać. Tam drużynę widziałem. Przynajmniej parę jednostek. To oni mają włócznie, to nie ryzykowałbym. O, już się zaczynają wycofywać. Morale moich ludzi zwiększają się.
Great gods be praised!
Tak samo generał ich nie żyje.
The enemy general is killed! Fear makes a home in our enemies' hearts.
Tak. KD Urn, Znat i Sary. Kawaleria spokojnie. Oni są dopiero użyteczni w polu. W mieście jakoś nie lubię nimi walczyć. Moim zdaniem jakoś osłabia to zalety tejże kawalerii.
Dobra. Oni sobie tutaj ładnie walczą. Trzeba nimi tak pokierować, żeby jednak jakoś okrążyć ich, ale nie wpaść w ich włócznie. Czy by się tutaj przycisnęli? Albo nie, naokoło będzie zbyt... Spróbujemy ich tutaj przycisnąć. O, tak, tak, tak. Teraz z tymi zrobimy to samo. I do ataku. O, tutaj coś straciłem trochę. Już? Dobra się, o, tutaj się jeszcze trzyma. Kawaleria go zmiecie. Dobra, podejdźmy nimi.
Rome demands victory from her generals, and this day is clearly our victory!
Tak jest. Cieszą się. I bardzo dobrze. A. 174 straciłem. 255 im zabiłem. Dlatego wolałem nie oblegać wioski rebeliantów, bo nie chcę tracić ludzi. Myślę, że tym optymistycznym zwycięstwem zakończymy ten odcinek. Zdecydujmy, co z nimi tutaj zrobić. Chyba zajmę osadę, bo... Albo nie, zniewolę. Nigdy nie wiadomo. Misję handlową. Werbunek. Nie. Ponowne szkolenie. Nie. Centurion weteran. To bardzo dobrze. Czy ja tam dobrze przeczytałem? Spartanin. O. Dobrze, chyba to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc dziękuję was za uwagę. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.